Pastor Ted Pike, trzynastego stycznia dwa tysiące szóstego, tłumaczenie Ola Gordon. W Starym Testamencie Bóg nakazuje Hebrajczykom wypędzić nikczemnych Kananejczyków ze swojej ziemi obiecanej. Kananejska kultura przepełniona była składaniem w ofierze niemowląt, zboczeniami seksualnymi, bałwochwalstwem i okultyzmem. Bóg wiedział, że zasada zerowej tolerancji wobec kananejskiego zła była jedynym sposobem na ocalenie hebrajskiego monoteizmu. Tylko wtedy mógł on przygotować miejsce dla Jezusa Chrystusa, Zbawiciela wszystkich w Niego wierzących. Choć Bóg stosował surowe metody wobec religii pogańskich, Stary Testament jest pozbawiony rasizmu, przekonania o tym, że inni są z natury źli, zdegenerowani i człekokształtni. Król Dawid pochodził od Żyda Boaza i Ruth, pobożnej Gojki. W armii Dawida służyli prawi goje, tacy jak Uriasz Chetyta. Dawid był również przyjacielem sydonickiego króla Hirama, który miał duży udział w budowie świątyni Salomona. Do hebrajskiej społeczności przyjmowano gojowskich konwertytów takich jak Rahab. Faryzeusze przynoszą rasizm do Izraela. W Izraelu nie było rasizmu do czasu, kiedy do Judei przybyli z Babilonu pisarze i faryzeusze kilka stuleci przed Chrystusem. To oni natchnęli żydowską religię i kulturę ideą, że goje są moralnie gorsi i zanieczyszczają rasę. Stary Testament nie mówi nic takiego, ostrzega tylko przed wpływem gojowskiego bałwochwalstwa na Hebrajczyków. Faryzeusze wprowadzili do judaizmu pojęcie wyższości rasowej, o której nie ma nic w Starym Testamencie. W wyniku tego Żydzi w czasach Chrystusa byli wielkimi rasistami, przekonanymi o nieodłącznej wyższości nad gojowskimi psami. Dobry Żyd nawet nie rozmawiał z Samarytaninem. Jeśli goja pobito, obrabowano i wrzucono do rowu, pobożny Żyd, w obawie przed staniem się nieczystym, przechodził na drugą stronę ulicy. Talmud czci rasizm jak świętość. Na nieszczęście rasistowska rewolucja faryzeuszy została umieszczona w Talmudzie babilońskim, ogromnym, bezładnym zbiorze faryzejskiego prawa. W dzisiejszych czasach Talmud wraz ze swoim mistycznym towarzyszem, Zoharem lub Kabałą, stanowią największe duchowe, etyczne i prawne przewodniki dla posłusznych Żydów. Mają znacznie większe znaczenie dla takich Żydów niż Stary Testament. Znany żydowski autor Herman Wouk tak komentuje przewagę Talmudu nad wszystkimi odmianami judaizmu: do dnia dzisiejszego Talmud jest krwią krążącą w sercu żydowskiej religii. Wszelkie przestrzegane przez nas prawo, zwyczaje czy obrzędy są zgodne z Talmudem. To jest nasze powszechne prawo. Rasizm w Izraelu.
Świat zastanawia się, dlaczego obecnie w Izraelu wcześniej prześladowani Żydzi stali się prześladowcami. Wykształceni religijni Żydzi, zwłaszcza w rządzie i wśród ultraortodoksyjnych osadników na zachodnim brzegu, traktują Palestyńczyków dużo gorzej niż traktowali bezwierze. Weteran filmowy James Longley, w filmie Gaza Strip Strefa Gazy, obrazowo dokumentuje, jak izraelscy żołnierze strzelają w głowę arabskich dzieci za popełnianie zbrodni, jaką jest rzucanie kamieniami. Kiedy filmował, izraelski helikopter zrzucał pojemniki z ogłupiającym gazem nerwowym na mieszkańców Gazy. Tak jak Sowieci czynili to w Afganistanie, izraelscy żołnierze zostawiali w zabawkach na ziemi miny pułapki po to, by rozrywały ciekawe dzieciaki. Wyjaśnienie takiego zachowania znajduje się w Talmudzie. Uczy on poczucia wyższości i boskiego prawa Żydów nad gojami. Żyd jest święty z powodu rasowego przymierza Boga z Izraelem. Według Talmudu, goje są nieczyści, gdyż odwrotnie do Żydów, nie byli obecni na górze Synaj. Przez stanie na górze Żydzi zostali na zawsze oczyszczeni od pożądliwych myśli. W artykule pod tytułem Goje Encyklopedia Żydowska podsumowuje opinię Talmudu na temat przewagi żydowskiej moralności. Talmud komentuje nieprawdomówność gojów i przeciwstawia ją z reputacją Żyda. Pozostałość po Izraelu nie będzie dokonywać niemoralnych czynów ani mówić kłamstw, ani w ich ustach nie będzie oszukańczego języka. Talmudyczni autorzy mówią, że tylko Izraelczycy są ludźmi. Gojów zaklasyfikowali nie do ludzi, lecz barbarzyńców. Rabin Johanan ben Zakki mówi, że jeśli ktoś naucza goja Talmudu, zasługuje na śmierć. Judah ben Ilai zaleca dzienną recytację błogosławieństwa, błogosławiony jesteś ty, który nie stworzyłeś mnie gojem. Żydzi są tak święci, jak mówi Talmud, że kto uderzy w policzek Żyda, to tak jakby zaatakował boską wszechobecność. Talmud dehumanizuje Arabów. Ludzkość jest zszokowana tym, jak izraelskie wojsko kryminalizuje arabską młodzież, często zabijając ich strzałem, jakby byli gorszymi ludźmi. I tak właśnie Talmud uczy Żydów, jak traktować gojowskie dzieci. Talmud pozostawia poza prawem problem gojów lub dzieci, jakby były bydłem. Podczas palestyńskiej intifady w Gazie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku świat był przerażony tym, że izraelscy żołnierze spalili żywcem czterech palestyńskich chłopców. Ale Talmud sankcjonuje żydowskie mordy gojów. Talmud mówi, jeśli Żyd wrzuci sąsiada do dołu, w którym jest drabina, potem spieszy się, by ją usunąć, nie odpowiada za śmierć swojego sąsiada. Żyd może przepchać duży kamień i położyć go na otworze do dołu, gwarantując w ten sposób, że ofiara nie przeżyje.
Zgodnie z Talmudem, ci, którzy odrzucają Torę i izraelskich proroków, jak mówi prawo, powinni być zabici, a ci, którzy mają władzę nad życiem i śmiercią, powinni ich zabić, a jeśli nie można tego dokonać, powinni być doprowadzeni do śmierci podstępnymi metodami. Zbrodnicza nienawiść wobec gojów aż kipi na stronach Talmudu. Żydowska encyklopedia cytuje jednego z najbardziej szanowanych rabinów, Simeona ben Jochai, najlepsi spośród gojów zasługują na śmierć. Jak ważny dla Żydów jest Talmud obecnie? Jak ważna jest obecnie dla Żydów średniowieczna żądza krwi? Większość Żydów w Ameryce prawdopodobnie nigdy nie czytała Talmudu, ani nawet nie słyszała o rabinie Ben Jochai. Dla większości zasymilowanego amerykańskiego żydostwa, judaizm to wspieranie Izraela i spraw lewicowych i nakłada głównie obowiązki społeczne, a nie duchowe. Ale zupełnie inaczej jest w Nowym Jorku, a zwłaszcza w Izraelu. Obecnie w Izraelu podczas religijnego święta Lag BaOmer, dziesiątki tysięcy ortodoksyjnych Żydów zbierają się w Meronie, tradycyjnym miejscu pochówku Jochai, gdzie honorują jego pamięć śpiewem, tańcem i wezwaniami do działania. Encyklopedia Judaica opisuje Ben Jochai jako jednego z gigantów wszechczasów judaizmu. Daleko od bycia nieaktualnym, wołanie Ben Jochai do rzezi najlepszych z gojów to tekst talmudyczny, który uzasadnia izraelską politykę zabijania niewinnych Arabów, w tym dzieci. Rządowa instrukcja dla nowoczesnych izraelskich żołnierzy zawiera podsumowanie nauczania Ben Jochai. W wojnie, gdy nasze siły burzą wroga, pozwala im się, a nawet nakazuje przez halakach zabijanie nawet dobrych cywilów, to znaczy cywilów, którzy są pozornie dobrzy. Talmud wyraźnie robi więcej niż dehumanizuje Palestyńczyków. Również dehumanizuje wykształconych i religijnych Żydów, którzy kierują się zbrodniczym rasizmem. Talmud to skalpel wykrwawiający Bliski Wschód. Żydowska kabała mówi, że Żydzi są boscy. Mistyczny Zohar, lub kabała, podobnie jak Talmud, przez ortodoksyjnych Żydów uważany jest za zainspirowany przez Boga, a jego autorytet jest równy Talmudowi. Wielu ultraortodoksyjnych Żydów, takich, jacy przeważają obecnie w Izraelu, uważa go nawet za ważniejszy. W Zohar wszędzie powtarza się ideę, że Żydzi są boskimi, świętymi istotami, kluczowymi dla istnienia świata. Goje natomiast są demoniczni i mniej niż ludzcy. Zohar mówi, żyjąca dusza odnosi się do Izraela, który ma żywą duszę na wyższym poziomie, a bydło i pełzające rzeczy i bestia ziemi odnoszą się do innych, którzy nie są żyjącą duszą. Zohar mówi, osioł oznacza nie Żyda, który ma być zbawiony przez złożenie ofiary z jagnięcia, który jest rozproszonym domem Izraela. Ale jeśli odmówi zbawienia, rozwal mu czaszkę.
Oni powinni być usunięci z Księgi Żywych. Zgodnie z Zoharem, Bóg nagradza Żydów za mordowanie tych, których Izrael uważa za bałwochwalców. W pałacach czwartego nieba są ci, którzy opłakiwali Syjon i Jerozolimę, oraz wszyscy ci, którzy niszczyli bałwochwalcze narody, a ci, którzy zabijali ludzi czczących bożków, odziani są w szkarłatne ubrania, by ich można było rozpoznawać i szanować. Jedynie niszcząc gojów, jak mówi Zohar, Izrael może odzyskać swoją predestynowaną pozycję jako obecnej Bożej